Zaczynam od sprzątania. Na imię mam Ania. Tak chciałam powiedzieć, że nie dosyć, że zaczynam od sprzątania, to jeszcze ma być krótko. Siedzę tutaj praktycznie od rana i ma być krótko. No dobra, w porządku.
Masz godzinę. Ania, krótko, masz godzinę.
<laughs> Nazywam się Ania, tak jak już powiedziałam, mieszkam w Kołobrzegu. Należę do wspólnoty Świętego Pawła, tutaj w Koszalinie. No i bardzo się cieszę, że w końcu mogłam stanąć przed wami, powiedzieć moje świadectwo. Jednakże zanim będę mówiła o moim świadectwie, to chciałam wam powiedzieć, że całkiem niedawno czytałam właśnie historię Józefa Egipskiego. I wcześniej, kiedy czytałam tę historię, wydawało mi się, że no tak, fajna, tak, ale nie widzę nic wspólnego ze mną tutaj. Ale im częściej czytałam, im więcej czytałam, tym byłam bardziej utwierdzona w tym, że w tej historii Józefa jestem ja. Odnalazłam siebie po prostu. Odnalazłam momenty mojego życia. Dlatego chcę, żebyście posłuchali i sami stwierdzili. Urodziłam się jako trzecie dziecko moich rodziców. Przede mną było dwóch braci, którzy zmarli zaraz po urodzeniu. Po mnie urodziła się siostra. Ja byłam na tyle chora, że nikt z lekarzy nie dawał mi szans na to, że będę żyła. I praktycznie moje całe dzieciństwo przechorowałam. Później już w swojej dorosłości tych chorób było trochę mniej, ale chorowała moja dusza. Odsunęłam się od Boga, mimo tego, że mój dom był pełen wiary. Ja odsunęłam się od Boga. Do kościoła nie podchodziłam, bo wywoływał we mnie ogromne wyrzuty sumienia. Nie umiałam tam wejść. I tak myślę, zastanawiałam się nad tym wszystkim i doszłam do wniosku, że ja chyba sama siebie nie kochałam. Dlaczego tak było? Dlatego, że moje relacje z Bogiem były bardzo złe. Relacje w mojej rodzinie również były złe. Miałam wrażenie, że moi rodzice mnie nie kochają. Że kochają moją siostrę. Ja czułam się zawsze odrzucona, samotna. Chciałam walczyć i w sumie przez wiele lat walczyłam o miłość moich rodziców. Obrażałam się, były dni, że płakałam. Było mi bardzo źle.
No i pewnego dnia, przechodząc koło kościoła, zobaczyłam taką ogromną gablotę. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, czyje to słowa, ale dzisiaj już wiem. Z Księgi Izajasza 1:8. Choćby twoje grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Te słowa pracowały we mnie tak mocno, że może po tygodniu znalazłam się w kościele. Stałam z tyłu, bo nie potrafiłam podnieść oczu do góry, żeby, no powiedzmy, spojrzeć Panu w oczy. I tak jak w mojej rodzinie te relacje były złe, tak w rodzinie Józefa również były niezdrowe. Ja przepraszam, może się napiję wody. Tak jak powiedziałam, te słowa bardzo długo we mnie pracowały. I pewnego razu poszłam, dowiedziałam się, że jakaś przystań z Jezusem jest. W ogóle zainteresowało mnie, co to takiego w ogóle. No ale przystań z Jezusem, zaraz jakieś skojarzenie z Woodstockiem, że tam przystanek Jezus, więc wzięłam swoją wnusię malutką i poszłyśmy. No i co się tam wydarzyło? Ksiądz powiedział, że ci, którzy bardzo chcą, żeby się za nich pomodlić, żeby podeszli do ołtarza. Bardzo chciałam, bo mimo tego, że żyłam z dala od Boga, to wierzcie, czułam Jego obecność. To była taka cienka nić, ale ja zawsze się modliłam, mimo tego, że no po prostu zaprzepaściłam wiele lat swojego życia. No i podeszłam do tego ołtarza. Kilka osób również ze mną podeszło. I co się wtedy wydarzyło? Moja mama bardzo często, zresztą w swoim życiu wiele razy słyszałam, jaką moc ma modlitwa. Ja w to wierzyłam oczywiście, ale wierzyłam, że to się dzieje w wymiarze duchowym. W momencie, kiedy wszyscy podnieśli ręce, ja fizycznie po prostu poczułam tą moc, przewracałam się, nie mogłam się utrzymać na nogach. I w pewnym momencie poczułam, że moje ciało krępują jakby takie metalowe obręcze, że nie mogę złapać Nie mogę nic powiedzieć. I po jakimś czasie poczułam, że coś jakby we mnie się przemieszcza do góry. Rozumiałam, że po prostu zostałam wyzwolona z czegoś. Wychodząc wtedy z tego namiotu, wiedziałam, że zostałam uzdrowiona. I to był przełom mojego życia. I teraz wiem, że gdyby wtedy, kiedy myślałam tak źle o moich rodzicach, że mnie nie kochają, gdybym nie miała tych myśli, gdybym nie czuła się samotna, dzisiaj pewnie bym tu nie stała. Mam tą pewność, bo tak, nie mając nikogo, swoje myśli skierowałam do Niego, do Boga. A tak naprawdę dzisiaj już wiem, że moi rodzice mnie bardzo kochali. Tylko ja ze swoją nadwrażliwością nie potrafiłam tej miłości odebrać. Oni mnie bardzo kochali, ale ja nie rozumiałam ich miłości. I po prostu całe życie się męczyłam z tym. W mojej rodzinie relacje zostały uzdrowione, a może powinnam powiedzieć, że one są cały czas uzdrawiane. I tutaj również widzę wspólny punkt z Józefem. On samotny, sprzedany, niechciany. Bracia, którzy go nienawidzili. Ja nie mogę powiedzieć, że nienawidziłam mojej siostry. Ja ją kochałam, ale byłam bardzo zazdrosna o nią. Dzisiaj wiem, że to Pan miał plan na moje życie, że to On sprawił, że jestem tu dzisiaj. To był Boży plan. I jeszcze dlaczego Józef wybaczył swoim braciom? Dlatego, że wiedział, że to był Boży plan. On doskonale o tym wiedział, że to Bóg kierował jego życiem. Myślę sobie, że może źle powiem, ale my grzesznicy, na każdym z nas ciąży dług. Dług, którego my nigdy nie bylibyśmy w stanie spłacić, gdyby nie nasz Jezus. To On wziął to wszystko na siebie.
On wybaczył mi i zawsze wybacza. Józef wybaczył swoim braciom, a Jezus powiedział: wybaczaj zawsze. Przepraszam. Przeżywam bardzo. Jezus powiedział w modlitwie pańskiej: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Zacznijmy odpuszczać, tak? Zacznijmy przebaczać. A kiedy wisiał na krzyżu, w takim cierpieniu, praktycznie w agonii, wtedy też modlił się za innych. I mówił do Ojca: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Powiedzcie, a jak jest z wami? Czy gdzieś w waszych sercach jeszcze są zranienia? Uważam, że jeśli ktoś mówi, że wybaczyłem, ale nie zapomniałem, to nie jest wybaczenie. To nie jest wybaczenie. Ja rozumiem, jesteśmy tylko ludźmi i wiadomo, ciężko nam wybaczać. Ale najlepszym rozwiązaniem na to wszystko jest właśnie Jezus. Popatrzcie na ten krzyż. Poproście Ducha Świętego, żeby dał wam łaskę wybaczenia. Otwórzcie wasze serca. I to jest ten dzień.
Amen.
To jest ten dzień, kiedy nastąpiła już przemiana. Jestem przekonana, że wyjdziecie stąd zdrowi. Amen.
Amen.